Cześć! Cieszę się, że wybrałeś piłkę ręczną. Musisz pamiętać o odpowiedniej rozgrzewce. Zminimalizuje ona ryzyko powstawania kontuzji oraz zapewni, że Twój trening będzie efektywniejszy. Na początek wykonaj krążenia głową po pięć w lewo oraz po pięć w prawo. Następnie skup się na obręczy barkowej oraz rotatorach barków, wykonując krążenia ramion oburącz w przód oraz w tył. Pamiętaj, aby ręka, ręka szła zaraz przy uchu. Teraz skup się na rozgrzaniu nadgarstków. Wykonują one bardzo dużą pracę, kiedy dochodzi do rzutu pi- w piłce ręcznej. Teraz jesteś gotowy do rozpoczęcia treningu. Widzimy się w Places. Pozdrawiam, Aleksandra Sawala.